Najszybszy sposób, by cieszyć się ciepłem. Pianka poliuretanowa to ciepły dom w mgnieniu oka. Firma Holbud 600 935 876. Zadzwoń.
Góralski Przystanek to miejsce, ka spotka się z prawdziwą góralszczyzną. To nie ino sklep z wyrobami regionalnymi, ale też wypożyczalnia regionalnych strojów, komis rękodzieła ludowego, a nade syćko miejsce posiadów ludowych artystów. Góralski Przystanek. Przystoń, zachwyć się, kup. Pytamy pięknie. Nowy Targ, osiedle Bór 1A.
Dzisiaj w wiadomościach sprawa koni na Morskim Oku wciąż nie cichnie. 120 lat Towarzystwa Gimnastycznego Sokół w Zakopanem. Dobry wieczór Państwu, jest czwartek, 16 października, Piotr Starmach, zaczynamy. Mogło się wydawać, że problem wykorzystywania koni na drodze do Morskiego Oka powoli się wyjaśnia, ale konflikt między obrońcami praw zwierząt a władzami TPN-u wciąż trwa i najwyraźniej prędko się nie zakończy. O tym Marcin Szkodziński.
W środę w siedzibie TPN-u odbyło się burzliwe spotkanie w sprawie transportu konnego na drodze do Morskiego Oka. Organizacje prozwierzęce chcą, aby całkowicie zabroniono wykorzystywania koni jako środka transportu na tym odcinku drogi. Według obrońców praw zwierząt konie są przemęczane, a droga, którą muszą pokonać, jest zbyt stroma.
Nasze ekspertyzy pokazują, że te konie właściwie są przedmiotem znęcania się nad zwierzęciem. Pokazują to również statystyki wymian koni i statystyki, które pokazują, ile z tych koni trafia do ubojni, ponieważ już nie może dłużej pracować. W 80% długości trasy konie pracują w przeciążeniu, nawet przy tej zmniejszonej ilości osób.
Aby potwierdzić swoje racje, organizacje prozwierzęce posługują się ekspertyzami oraz wyliczeniami przeciążeń. Jednak druga ze stron także dysponuje ekspertyzami, z których wynika, że obciążenie jest dopuszczalne. Skąd zatem taka rozbieżność?
Organizacje źle interpretują pojęcie przemęczenia, bo nie da się określić przemęczenia technicznie, bo to koń nie jest maszyną, koń to jest organizm. Obciążenie stosuje się do konia w stosunku do jego wielkości, czyli masy i wytrenowania.
I koń wytrenowany o dużej masie może ciągnąć stosunkowo duży ciężar i to w tak zwanych warunkach całodziennego wysiłku, całodziennej pracy mówi się o pewnym normalnym wysiłku.
Aby załagodzić spór i ostatecznie sprawdzić, czy konie ciągnące wozy z turystami są przeciążane, ma zostać przeprowadzone badanie z udziałem obu stron.
W przyszłym tygodniu przeprowadzimy badania rzeczywistych obciążeń koni za pomocą urządzenia, które to obciążenie zbada. Następnie stwierdziwszy, jakie to obciążenie jest, zmniejszymy w okresie przejściowym liczbę osób na wozie tak, żeby to obciążenie konia było satysfakcjonujące dla wszystkich stron.
Niezależnie od wyniku badania informującego o tym, czy konie na drodze do Morskiego Oka pracują ponad siły czy nie, budowany będzie prototyp elektrycznej osi do fasiągu, która ma wspomagać pracę koni. Jednak zdaniem organizacji prozwierzęcych elektryczna oś nie zda egzaminu.
Tutaj została podjęta decyzja o tym, żeby testować wspomaganie dowozów, które naszym zdaniem się kompletnie nie sprawdzi, także myślę, że niestety spotkamy się tu za kilka miesięcy znowu właściwie w tym samym punkcie. I tutaj no, właściwie wszystkie argumenty są za tym transportem elektrycznym, ponieważ jest to rozwiązanie gotowe, przetestowane, sprawne, dające możliwość zachowania miejsc pracy, a jednocześnie oszczędzające cierpienia zwierzętom.
Jak się okazuje, Melex nie jest gotowym rozwiązaniem możliwym do natychmiastowego wprowadzenia zamiast koni na drodze do Morskiego Oka. Nie ma bowiem wyprodukowanej odpowiedniej ilości elektrycznych samochodów. Problemem są również same testy, które przy niskich temperaturach wypadły niezbyt pomyślnie.
Ostatnia próba wyglądała zdecydowanie gorzej od tej próby pierwszej, ale po pierwsze była robiona przy zupełnie innych warunkach atmosferycznych, było dużo zimniej, no i te baterie faktycznie nie wytrzymywały tak, jak to było wcześniej przy testów Meleksów. W tym momencie testowaliśmy pojazd zupełnie innej firmy, no ale tak jak mówię, warunki były nieporównywalne.
Mają być prowadzone zimowe testy elektrycznych samochodów, które ukażą, czy akumulatory wytrzymują w temperaturach minus 20 stopni Celsjusza. Wyzwaniem dla Melexa nie będą tylko niskie temperatury, ale również śliskie i strome podjazdy. Tu z pomocą mają przyjść opony z kolcami, jednak to testy pokażą, czy zdadzą one egzamin.
Ponieważ chcemy być przygotowani do różnych rozwiązań, będą też zimowe testy Meleksów, to musimy też się osiągnąć porozumienie. Państwo wiecie, jak droga wygląda do Morskiego Oka w zimie i że przejechać tędy trudno. Jest jakby kwestia też utrzymania tej drogi. Dla sanek nie jest to zbyt duże obciążenie, natomiast, znaczy w tym sensie, że sanki mogą pokonać bez problemu trudniejsze warunki takie śniegowe, natomiast dla pojazdu napędzania, znaczy który wyposażonego w koła, no jest zdecydowanie trudniej.
W warunkach zimowych mają być testowane zupełnie inne meleksy. Będzie to pojazd ośmioosobowy z kurtynami powietrznymi. Czy elektryczny samochód poradzi sobie zimą i zdoła wyprzeć transport konny? A może konie ciągnące fasiągi z turystami na trasie do Morskiego Oka wcale nie są przeciążane i pokażą to wyniki badań. W całym tym zamieszaniu pewne jest tylko to, że sprawa transportu na trasie do Morskiego Oka to temat rzeka i jeszcze dużo wody upłynie w górskich potokach, zanim uda się osiągnąć porozumienie.
120 lat temu za sprawą hrabiego Władysława Zamoyskiego powstało w Zakopanem Towarzystwo Gimnastyczne Sokół. Aż do niedzieli będą trwały obchody rocznicowe, podczas których zorganizowane zostaną liczne imprezy sportowe.
W ramach obchodów 120-lecia Towarzystwa Gimnastycznego Sokół Gniazdo w Zakopanem podhalańska młodzież zmagała się z biegami przełajowymi oraz wielokrotnym wyciskaniem sztangi leżąc. W zmaganiach siłowych udział wzięło ponad 20 osób, a nad bezpieczeństwem i poprawnością wyciskania sztangi czuwał aktualny mistrz i rekordzista świata Jan Wegiera.
Dzisiejsze zawody będą polegać na wyciskaniu wielokrotnym, czyli wielokrotność podnoszenia jednej drugiej swojego masy ciała. Nie staramy się w sensie przeciążenia organizmu, czyli dużymi obciążeniami, tylko małe obciążenia, bardziej patrzymy na technikę, bardziej patrzymy na uzyskiwanie takiej sylwetkowej bardziej. Nie idziemy w kierunku budowania bardzo wysokich obciążeń. Zwłaszcza, że to są bardzo młodzi ludzie i nie ma takiej potrzeby na razie uzyskiwania takich bardzo wysokich ciężarów.
Wyniki młodych siłaczy z Podhala były bardzo imponujące. Większość z nich podniosła sztangę przeszło 30 razy, a najmocniejsi wykonywali ponad 60 powtórzeń. W najlepszej formie dzisiejszego dnia był Damian Ustupski, który sztangę podniósł 91 razy. Ile ważyła owa sztanga?
32,5? 35 chyba kilogramów. 35.
Ładnych kilkaset kilo się robi. Najlepszy twój wynik, czy...
Najlepszy, najlepszy, najlepszy. Tak na siłowni 79, także tutaj był najlepszy. 2 lata trenuję już u pana Janka na siłowni i idzie powoli forma do przodu.
Każdy z uczestników, niezależnie od zajętego miejsca, otrzymał pamiątkowy medal, a najlepsi dodatkowo otrzymywali nagrody rzeczowe. Tuż po rozdaniu medali i nagród polski mistrz świata pokazał, na co jego stać i sztangę ważącą 50 kilo podniósł aż 150 razy.
To pierwszy raz takie zrobiłem, <laughs> takie coś na wielokrotnego wyciskania. Nie spodziewałem się, że tyle razy nawet wycisnę. <laughs> Jest to takie, można powiedzieć, poprzeczka wysoko postawiona i oni wiedzą, do czego mają się odnosić teraz.
Dzisiejsze zawody to dopiero początek obchodów 120-lecia Zakopiańskiego Sokoła, bowiem już jutro otwarcie plenerowej wystawy w Parku Miejskim imienia marszałka Józefa Piłsudskiego, ukazującej 120 lat działalności oraz gra miejska dla młodzieży zatytułowana W zdrowym ciele zdrowy duch. Całość rocznicowych obchodów ma zakończyć koncert zespołu Tango Conspiration w kinie Sokół o godzinie 19 w niedzielę. Główne obchody jubileuszowe zaplanowano na sobotę, a wśród nich pokaz filmu Sokół dawniej i dziś.
To już wszystko na dzisiaj. Na koniec chcielibyśmy poinformować, że ze względu na transmisję meczu hokeja z nowotarskiego lodowiska piątkowe wydanie wiadomości się nie ukaże. Dziękuję za uwagę i widzimy się w poniedziałek. Do zobaczenia.
Najszybszy sposób, by cieszyć się ciepłem. Pianka poliuretanowa to ciepły dom w mgnieniu oka. Firma Holbud 600 935 876. Zadzwoń.
Góralski Przystanek to miejsce, ka spotka się z prawdziwą góralszczyzną. To nie ino sklep z wyrobami regionalnymi, ale też wypożyczalnia regionalnych strojów, komis rękodzieła ludowego, a nade syćko miejsce posiadów ludowych artystów. Góralski Przystanek. Przystoń, zachwyć się, kup. Pytamy pięknie. Nowy Targ, osiedle Bór 1A.